Wszystkie oczy zwracają się dzisiaj w stronę Kataru, aby obejrzeć piłkę nożną na najwyższym poziomie. Puchar Świata to sport w najczystszej postaci. Globalna wspólnota języków i kultur. To piękny obraz wspaniałej dyscypliny sportowej. A jednak to sportowe święto ma też ciemną stronę. Choć Katar wybudował imponujące stadiony, wspaniałe pomniki pięknej gry, to w centrum uwagi opinii publicznej znalazł się z powodu zarzutów o łamanie praw człowieka. Głośne stały się doniesienia o tym, że budowa stadionów pochłonęła życie kilkudziesięciu pracowników zagranicznych, a nawet przed mistrzostwami chrześcijanom nie żyło się tu łatwo. Dla jasności, władze Kataru pozwalają na działalność zagranicznych kościołów, a wielu chrześcijan praktykuje bez obaw. Kościół w Katarze reprezentuje światowe ciało Chrystusa, oddające cześć Jezusowi w miejscu, gdzie Jego imię jest wywyższane od ponad tysiąca pięciuset lat.
We are thankful to God uh, to have this opportunity for the thousands of Christians that are living and working in Qatar, and they have the opportunity to meet with their needs, uh, social needs, spiritual needs, and education needs for their children.
Jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za tę możliwość, za tysiące chrześcijan, którzy żyją i pracują w Katarze. Mogą tu zaspokoić swoje potrzeby bytowe i duchowe. Mogą zapewnić edukację swoim dzieciom. To jest najważniejsze osiągnięcie, za które dziękujemy Jezusowi Chrystusowi.
So this is first achievement that we can thank our Lord Jesus Christ, and of course, the generosity of the local authorities, His Highness the Amir, father and the government, that they have facilitated to have uh, these uh, buildings and to work and function according uh, to the needs.
Jesteśmy wdzięczni tutejszym władzom za ich hojność, Jego wysokości emirowi, jego ojcu i władzom, którzy umożliwili nam posiadanie tych budynków i pozwolili nam na pracę zgodnie z potrzebami chrześcijan w Katarze. Codziennie modlimy się za ten naród, zwłaszcza za jego przywódców.
We love this nation. We love them.
Kochamy ten naród, kochamy ich, naprawdę ich kochamy.
We truly love them. And uh, there is always a great opportunity for the Christians to do our uh, ministry here.
Tutejsi chrześcijanie mają wspaniałe możliwości, aby wykonywać swoją służbę. Jednak to tylko jedna strona chrześcijańskiej rzeczywistości w Katarze. Bo choć są tu wierzący, którzy mogą oficjalnie praktykować, to katarskim chrześcijanom daleko do życia w wolności. Katarczyk, który chce zostać chrześcijaninem, ponosi ogromne ryzyko. Konwersja muzułmanina na inną religię jest nielegalna.
We need prayer first for the people, the nationals living here.
A pójście za Jezusem może ich kosztować wszystko, co mają.
And it's too difficult when you are financially good is to just search for God.
Potrzebujemy waszej modlitwy. Po pierwsze za ludzi, za obywateli Kataru.
But God is doing miracles in this land.
To jest trudne, bo kiedy ludziom powodzi się finansowo, nie szukają Boga.
I can witness over years and years that God is visiting in dreams without any missionary coming to this land.
Ale Bóg czyni cuda w tym kraju. Jestem tego świadkiem od lat. Bóg przychodzi do ludzi w snach. Nie potrzebuje do tego misjonarzy.
And because of the fear, people, they cannot share the gospel openly.
Strach powstrzymuje ludzi od głoszenia Ewangelii otwarcie.
Mistrzostwa świata w piłce nożnej dają nam możliwość pokazania siostrom i braciom w Katarze, że nie są sami, bez względu na to, czy są obywatelami Kataru czy innych państw. Są częścią światowej rodziny. Ta prawda jest piękniejsza niż jakikolwiek sport. W tym roku oczy świata zwracają się ku Katarowi. Stań obok nich. Pokaż im, że nie są sami, ponieważ w Jezusie jesteśmy jednym Kościołem i jedną rodziną.